Okres Świąt Bożego Narodzenia jest okresem radości i pełnym nadziei, otuchy na lepsze jutro. Dla nas tutaj, mieszkańców Ukrainy, te święta Bożego Narodzenia będą w sposób szczególny przeżywany w inny sposób niż w poprzednich latach. Trwająca wojna wielu osobom zabierze pokój, radość i przebywanie z najbliższymi w rodzinie. Jednak nie tracimy nadziei, bo przychodzący Chrystus pragnie wlać w nasze serca miłość, pokój i nadzieję i pokona zło dobrem, które tutaj szerzy się wśród nas poprzez pomoc walczącym żołnierzom, poprzez pomoc ich rodzinom, poprzez przyjmowanie do domu i wolnego miejsca przy stole wigilijnym uchodźcom. I za to wszystko pragnę podziękować wszystkim mieszkańcom Ukrainy, wiernym naszego Kościoła tutaj w Ukrainie, ale także na całym świecie, a w sposób szczególny w Polsce, za tę bliskość i za dzielenie się z nami radością, miłością i pokojem. Radosnych świąt Bożego Narodzenia.